Powiedz mi, twój nowy związek, on będzie publiczny czy będzie prywatny? No już masz doświadczenie z takim e, publicznym związkiem i wiem, że fani przyzwyczajają się do dawnego partnera.
Fani się przyzwyczaili do wielu moich dawnych partnerów, bo trochę tych związków było, nie oszukując. E, Trochę szukałam szczęścia, ale powielałam niestety pewne schematy i teraz dzięki temu, że chodzę na terapię, to widzę to po prostu. Mm, I tym razem nie zamierzam popełniać tych samych błędów. E, I mój partner nie będzie pokazywany, nie będzie ze mną robił kontentu, nie będzie osobą publiczną, e, bo ma swoją pracę, e, ma swoje zajęcie, to nie jest jego świat, ja to szanuję, on to szanuje i nie chciałabym łączyć spraw e, prywatnych z zawodowymi więcej.
Mhm. Okej. A masz jakiś może plan, jak przekażesz fanom tak od siebie, od serca wiadomość, że już z Grzesiem nie jesteście?
Mm.
Czy pójdzie w ogóle taki komunikat od was, że słuchajcie, kończymy ten etap, a nie tylko, że w programie się dowiedzą?
Wydaje mi się, że na pewno zaproszę ich do obejrzenia, bo faktycznie obejrzenie całego sezonu i reunion na pewno więcej powie ludziom niż moja wypowiedź piętnastosekundowa na Instastory albo opisanie tego. Czy będę się więcej tłumaczyła, tego nie wiem, bo to jest w zależności od moich odbiorców. Mam nadzieję, że ja wypowiedziałam się na tyle mm, zrozumiale, że nie będzie takich pytań i mam nadzieję, że na tym reunion też się wypowiedziałam w tak zrozumiały sposób, że nie zostawi to więcej cienia wątpliwości, że no nie byliśmy ze sobą szczęśliwi, ale jeżeli pojawią się takie pytania, to na pewno ich nie zignoruję i będę chciała też, żeby moi odbiorcy czuli się bezpiecznie u mnie i wiedzieli też y, dlaczego. Więc y, odpowiem, jeżeli tak.